Twarzy i piłkarzy, czyli pomieszanie świata publicystyki i sportu. Na początku będzie żartobliwie, ale później podejrzewam, że to się zamieni w poważną, zazwyczaj tak to bywa. Za chwilę powrócimy do pierwszej ćwiartki, dlatego że tam widzę, jest już duże zainteresowanie, mamy kwestionariusze gotowe do wypełnienia. No i właśnie, teraz wam powiem jeszcze, co robimy z tymi kwestionariuszami. Każdy z uczestników ma kwestionariusz w ręku. I słuchajcie, chłopaki, kiedy przejdziecie wszystkie stacje, na każdej z nich zdobywacie punkty. O, na przykład, ty masz w tej chwili, Arku, jak to wygląda? 18 sekund, 50 punktów, to był dribbling. Stacja druga 15 podań, 45 punktów. Stacja trzecia, dwie bramki za 30 punktów, czyli to były... Aha, czyli to były jedenastki, jak się domyślam, nie. Aha, główki, mistrz główek. Wszystko rozumiem. Chłopaki, także zapraszam na kolejne stacje. Kolejność tutaj, bo tu też pytacie, nie ma absolutnie żadnego znaczenia. Podchodzicie tam, gdzie macie akurat ochotę, gdzie aktualnie znajduje się na przykład mniej ludzi. Ja tak mówiłem cały czas jak do dzieci, ale tak naprawdę cała nasza oferta, wszystko.